Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, moi mili, po dłuższej, intensywnej przerwie wakacyjnej. Działo się i to wiele. W końcowej części materiału zamontowałem kilka chwil z tego wspaniałego okresu. Zanim zacznę o konkursie, muszę jednak wspomnieć o pewnej sprawie, a dokładnie o tym, iż wiele osób bardzo mile mnie zaskoczyło troską o moją osobę i moją rodzinę. Martwili się, co u mnie, dlaczego taka cisza, czy wszystko w porządku. Dlatego chcę ich teraz bardzo gorąco pozdrowić. Chłopaki, jesteście najlepsi. Teraz może nieco o konkursie. Dlaczego teraz? To bardzo proste. Wstęp pewnie Wam zdradził. Dokładnie chodzi o to, że zamknąłem pierwszą setkę materiałów. Wiem, wiem, to niewiele, biorąc pod uwagę częstotliwość już w prawie trzyletnim okresie. Ale czy to są jakieś wyścigi? Muszę po prostu czuć potrzebę podzielenia się z Wami częścią mojego Życia. Nie można robić tego na siłę. Jestem wdzięczny wszystkim, którzy są ze mną i ciągle mnie wspierają. Może teraz, co jest do wygrania i jakie są zasady. Do wygrania jest oto ta konsola Nintendo Wii, pełen zestaw wraz ze steperem i grami. A jakie są zasady? Myślę, że to będzie proste, ale zobaczymy. W pierwszej części filmu wyświetliły się Wam wszystkie miniaturki 100 filmów. Praktycznie każda z miniaturek oznaczona jest moim logo BNU w lewym dolnym rogu. Praktycznie każda, jak wcześniej powiedziałem, oprócz jednej. Pewnie już wiecie. Trzeba odszukać tą miniaturkę i podać tytuł filmu. Oczywiście nie w komentarzu, lecz wysyłając odpowiedź na mój adres bezznicku@gmail.com, który znajduje się pod każdym filmem. Co do sekcji komentarzy, zawsze miłe widziane wpisy. No i tyle. Życzę trafnego poszukiwania. Na odpowiedzi czekam tydzień od dnia dzisiejszego. Piszcie do mnie, pytajcie, jak macie chęć oczywiście. W tym odcinku to na tyle. Gorąco Was wszystkich pozdrawiam i zapraszam do następnego materiału, który już niedługo. Trzymajcie się zdrowo i niech retro będzie z Wami. A teraz wcześniej zapowiedziany skrót z wakacji.